Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmiku na moim kanale i to jest filmik, w którym chciałam na podstawie swoich jednostkowych doświadczeń i tego, co przeczytałam na forum, największym forum dla osób z, z trądzikiem różowatym w internecie, jakim jest Rosacea Support, chyba tak to się nazywa. Jeszcze dam oczywiście namiar w, w opisie filmiku. Mm, ostrzec niejako przed bardzo drogim preparatem na receptę, który od niedawna jest dostępny w Polsce i jest, mm, jest polecany osobom, które mają jakieś takie trwałe zaczerwienienia na twarzy w przebiegu trądziku różowatego przede wszystkim, ale również w przebiegu jakichś innych chorób. I mam tutaj na myśli żel MIRVASO z brymonidyną, który jest um, stosowany wyłącznie na skórę i został wyprodukowany przez firmę Galderma. Ja dostałam receptę na ten lek od swojej dermatolożki, która dając mi baterię leków właśnie na ogarnięcie bardzo zaognionego trądziku różowatego, z którym się do niej zgłosiłam, zaproponowała mi jeszcze właśnie mm, spróbowanie tego żelu. Ja spróbowałam go w jej gabinecie i po pół godzinie nie widziałam jakiegoś specjalnego rezultatu. Po godzinie widziałam i czułam jakieś takie uspokojenie skóry i rozjaśnienie, a po trzech godzinach od pierwszego użycia wiedziałam po prostu, efekt był spektakularny, była biała kartka. W związku z tym pomimo zaporowej ceny stu osiemdziesięciu złotych i z powodu nieświadomości tego, jakie są skutki uboczne, które ten preparat powoduje u bardzo wielu użytkowników i jak one są dramatyczne i trudne i trudne do ogarnięcia, to zdecydowałam się po prostu ten lek zakupić. Jeszcze tego samego dnia po wizycie u dermatologa pojechałam do apteki i w, w cenie, rozumiem, promocyjnej, bo ja zapłaciłam za niego sto osiemdziesiąt złotych, tymczasem taka regularna cena to jest dwieście czterdzieści złotych i to promocyjna cena to jest dopiero sto osiemdziesiąt złotych, co już samo w sobie dla leku, który miałby być stosowany codziennie, no do końca życia, tak, no bo trądzik różowaty jest niestety chorobą nieuleczalną, no chyba że, że możemy w jakiś sposób właśnie za pomocą elektrokoagulacji, laseru czy, czy metodą I P L usunąć właśnie ten trwały rumień i rozszerzenie naczynia krwionośne. No to mimo wszystko, tak, no w założeniu byłby to lek do stosowania takiego długotrwałego przez długi, długi okres czas, czasu, miesiącami, latami, tak, to, to, to jest spora cena, tak, dlatego że ja przez dziesięć dni, dziesięć dni, dziesięć, siedem dni, dziesięć dni, to chyba coś bliżej dziesięciu dni regularnego stosowania udało mi się zużyć, no tak, na oko jedną piątą bym powiedziała opakowania, w związku z tym wyobrażam sobie, że taki lek musiałam odkopywać raz na dwa, trzy miesiące, czyli jest to spory koszt taki miesięczny. To ja go kupiłam i tak jak mówiłam właśnie tego pierwszego dnia rezultat był po prostu spektakularny, acz tak dramatyczny, że mój mąż był tym równie zauroczony jak zaniepokojony i właśnie dopytywał mnie na drugi dzień, czy ja na pewno nie jestem chora, czy się dobrze czuję, czy nie zemdleję mu zaraz, bo byłam aż tak biała, aż tak nienaturalnie biała, taka wyzuta po prostu z życia i z jakichkolwiek kolorów. Natomiast tak jak mówiłam w filmiku właśnie ze swojej relacji z wizytą u dermatologa, dla mnie to było takie bardzo kojące, bo Ostatnie pięć lat spędziłam dosyć intensywnie czerwona i ostatni rok był dla mnie właśnie związany z pogorszeniem mojego stanu właśnie wyglądu skóry i to towarzy-, to, to pieczenie i takie obrzmienie i zaczerwienienie skóry było gorsze niż kiedykolwiek pamiętam w życiu. W związku z tym fakt, że, że, że byłam taka biała, no dodawał mi otuchy, ja się czułam z tym dobrze, tak? Czułam się normalnie, tak? I przede wszystkim oprócz tego, że ten lek obkurczając naczynia krwionośne, zdejmował ten rumień z twarzy, tak? Powodował, że ten rumień znikał, to jeszcze właśnie studził tak zwyczajnie skórę. Jak ta naczynka była obkurczona, to też po prostu nie towarzyszyło mi żadne gorąco na twarzy, co odbierałam bardzo przyjemnie. I mm, tak jak mówiłam w tamtym wieku, na drugi dzień jak go zastosowałam, zadziałał prawie tak samo dobrze, chociaż powiedziałam, że z każdym dniem odrobinę słabiej działał i o tym mówiła mi pani dermatolog właśnie, że skóra się przyzwyczaja do tego preparatu i nieco mniej na niego reaguje z każdym kolejnym użyciem, tak? Natomiast no, nie jest to tak, że nagle od stu procent do zera kiedyś to jedziemy. On cały czas działa, po prostu najbardziej spektakularny efekt widzimy przy pierwszym zastosowaniu, nieco mniejsze przy kolejnym. To, to wciąż dało, działało dosyć spektakularnie, było widać, natomiast już, pierwszy, już drugiego dnia po zastosowaniu, w połowie dnia pojawiło się takie silne obrzmienie jednego policzka, silne zaczerwienienie, takie nietypowe dla mnie, dlatego że moje bazowe zaczerwienienie jest zazwyczaj takie bordowe w odcieniu, nawet takie sinobordowe, natomiast zaczerwienienie wtórne jako skutek uboczny, które pojawia się u bardzo wielu osób, troszeczkę inaczej niż ulotka wskazuje, wynika z, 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 z takich opinii użytkowników w internecie. Troszeczkę częściej to się zdarza niż, niż, niż mówi o tym ulotka. Ulotka mówi o tym, że to zaczerwienie wtórne jako skutek uboczny działania leku, takie nieszczęśliwe dosyć, pojawia się u mniej niż jednej na sto osób. Tymczasem ja, mm, czytając właśnie setki i no dosłownie setki relacji właśnie osób z używania tego leku, zauważyłam, że że wydaje się, że statystyki takie anegdotyczne, wynikające właśnie z czytania forum, gdzie się użytkownicy wypowiadali, mm, wskazują, że to jest jednak częstszy efekt uboczny niż, niż, niż mówi o tym firma Galderma w ulotce i w badaniach klinicznych, które, na podstawie których wypuszczono ten, ten lek na rynek. To, to to wtórne zaczerwienienie nie jest bordowe, ono jest czerwone, takie krwisto-czerwone i w tym sensie to już było takie zaskakujące właśnie, jak ono się po raz pierwszy pojawiało, że ja nie byłam przyzwyczajona do takiego koloru właśnie zaczerwienienia swojej twarzy. Ono minęło po powiedzmy godzinie i potem nie wróciło i to, to był drugi dzień, tak? To już powinno było mnie nieco przestraszyć i zniechęcić, ale ja mam taką naturę, że jestem uparta, poza tym byłam bardzo zdesperowana, tak bardzo chciałam wrócić do tego dnia, kiedy tak spektakularnie zadziałał, że stwierdziłam, że może to jest przejściowe. Ja wierzę, że to jest przejściowe i stwierdziłam, że nie dam się i po prostu zamierzam jeszcze przez parę dni ten preparat stosować, może moja skóra się do niego przyzwyczai. I dokładnie tak zrobiłam i trzeciego dnia po prostu spłonęłam wieczorem bez żadnego powodu. Nic nie uruchomiło moim zdaniem, co ja zrobiłam, tej kaskady właśnie stanu zapalnego. Spłonęłam po prostu jak pomidor. Byłam pomidorowa czerwona na całej twarzy.
A mimo to stwierdziłam, że spróbuję jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. I to zachowanie, takie dosyć mało rozsądne, mogę jedynie porównać do, do, do takiego zachowania typowego dla uzależnień, tak? Gdzie po prostu stopniowo właśnie coraz mniej przyjemności czerpiemy z jakiejś substancji psychoaktywnej, a coraz więcej właśnie spustoszenia ona sieje w naszym życiu i coraz bardziej niszczy nasze zdrowie, a mimo to nie jesteśmy w stanie przestać, dlatego że jesteśmy już uzależnieni psychicznie i często również fizycznie. To tu było podobnie, mimo że ten preparat na szczęście nie ma żadnych właściwości takich uzależniających, w związku z tym człowiek uzależnia się jedynie od właśnie tego, tej obietnicy lepszego wyglądu i z tego powodu ja go dalej stosowałam. Natomiast no, przypominało to troszeczkę ten taki niezwykle poruszający, taki, taki, taki komiksowy, nie wiem jak to ująć, taki filmik rysunkowy, który jest, który jest dostępny na YouTube, który pokazuje, w jaki sposób właśnie rozwija się uzależnienie i jak ludzie są w stanie wiele poświęcić w służbie właśnie tej przyjemności, jaką obiecuje jakaś substancja psychoaktywna i, i, i no właśnie, jak, jak przestają po prostu rozsądnie postępować. Ja mam poczucie, że mi się to udzieliło, że nierozsądnie postępowałam, pomimo tego pierwszego podrażnienia, stosując ten lek dalej, bo po prostu no, brnęłam w, no, w kierunku nieszczęścia, tak, że sama sobie jakby zafundowałam to nieszczęście, którym było masywne podrażnienie skóry, które mnie czekało po czterech kolejnych całkiem spokojnych dniach. I to był bardzo przyjemny tydzień, parę dni muszę powiedzieć, dlatego nawet nie cały tydzień, ale parę dni, bo mogłam stosować mniej makijażu, wszystko ładniej wyglądało i po prostu skóra była taka ukojona i, i, i rozjaśniona. Życzyłam sobie, że moja skóra tak codziennie wyglądała. Nawet jeśli, jeśli z każdym dniem ten preparat odrobinę mniej działał, to nadal po prostu to rozjaśnienie było naprawdę dawało widoczną poprawę. Już nie byłam taka, nie miałam takiego nosa czerwonego jak Rudolf, a czerwononosy i policzki były rozjaśnione. Bardzo miłe dni. Natomiast właśnie po czterech dniach wieczorem pojawiło się właśnie to takie wtórne zaczerwienienie. Na drugi dzień pojawiło się ono znowu i ono jeszcze dodatkowo się wzmagało. Tak jak piszą faktycznie i na stronie preparatu amerykańskiej jest powiedziane, że nawet stosując ten żel należy bardzo uży-, u-, unikać czegoś, co oni nazywają triggerami, czy jakichś takich triggers, takich katalizatorów takiej kaskady zapalnej, która jest typowa właśnie dla osób, które mają trądzik różowaty, czyli na przykład jemy coś, co jest na liście zakazanych produktów, które takich żywnościowych, które mogą właśnie wzmagać zaczerwienienie skóry, czyli na przykład wasabi przy sushi, sos sojowy. Dla wielu osób, to, to są różne rzeczy dla różnych osób, ale to są takie, które są uznanymi właśnie triggerami w tej chorobie, czyli na przykład spożywanie takich pro-, produktów, mm, wystawianie skóry na działanie ciepła, czyli na przykład w moim przypadku jak robiłam ze swoimi dziećmi ciasteczka i otwierałam piekarnik, żeby je włożyć i wyjąć, to, to zauważyłam po prostu, że robiłam się nagle czerwona jak pomidor. I to nie w tych miejscach, gdzie zazwyczaj robię się czerwona, tylko na całej twarzy, bo kompletnie po prostu całą twarz miałam intensywnie czerwoną i piekła i to, to, i to, to, to zaczerwienienie nie mijało. Nawet dałam właśnie zdjęcie na Instagramie, chyba to było w piątek albo w czwartek, właśnie pokazując, co mam na myśli, jak silne potrafi być to zaczerwienienie i takie niepokojące. No i w tym momencie po prostu to się zaczęło pojawiać każdego dnia i musiałam się pogodzić z tym, że najwyraźniej tak jak Mm, U bardzo wielu osób, których relacje czytałam w internecie, na tym forum i na, na jakichś takich konsumenckich portalach, gdzie można właśnie wystawić opinię jakiemuś lekowi, to po prostu wypisz, wymaluj, sytuacja zawsze wyglądała to samo, że góra po czwartym, piątym, szóstym użyciu żelu, czy to w odstępie kilku tygodni, miesięcy, czy po prostu dzień po dniu, to po prostu u większości użytkowników nagle znienacka pojawia się bardzo silne zaczerwienie, nawet w okresie, kiedy jeszcze ten żel powinien działać, skóra piecze, jest zaogniona, może być bolesna w dotyku i mamy takie poczucie, że wyglądamy sto razy gorzej niż zanim zaczęliśmy stosować ten preparat. I no to jest wystarczająco po prostu straszne, żeby zniechęcić do dalszego jego stosowania, również ze względu na to, że się boimy o swoje zdrowie. Moja skóra była, tak jak mówię, wręcz bolesna w dotyku. W związku z tym porzuciłam ten preparat i stwierdziłam, że jakkolwiek to jest bolesne, bo te parę godzin choćby jakie dawał właśnie tej, tej takiej rozjaśnionej twarzy, to no strasznego kopa dawało, jeśli chodzi o takie poczucie własnej godności i komfortu, to po prostu wyda- miałam takie poczucie, że to jest po prostu zwyczajnie niebezpieczne. I to, co mogłam Wam powiedzieć po stosowaniu tego preparatu przez te parę dni, po wydaniu na niego swoich własnych, ciężko zarobionych pieniędzy, to jest, pomimo tego, że miałam dwa, trzy, cztery dobre dni z tym preparatem, to ze względu na to, jak trudno zrezygnować z tego i jak wielkie spustoszenie powoduje, że ja w pierwszym dniu po odstawieniu tego preparatu miałam takie napady gorąca, po prostu wracające parę dobrych razy w ciągu dnia, że mój mąż się naprawdę o mnie martwił, czy, czy wszystko ze mną okej, bo byłam strasznie czerwona, strasznie, strasznie bolesna i czerwona była ta twarz. To już samo w sobie wskazuje, jak bardzo po prostu to był zaogniony stan zapalny. To bym powiedziała tak, podobnie jak mówią użytkownicy inni, którzy korzystali z tego preparatu, podobnie jak mówi moja studentka, z którą się zgadałam, która się okazuje również próbowała tego preparatu, mimo że wiedziała, że mogą ją spotkać takie skutki uboczne, o czym ja nie wiedziałam, kiedy po raz pierwszy go użyłam, to wszyscy dochodzimy do tego samego zdania. Nie warto go stosować nawet raz. No, z punktu widzenia ulotki jest szansa, że wy będziecie jedną z tych, tej garstce osób, które wyjątkowo dobrze zareagują na to, natomiast jest coś niepokojącego w tym, że takich osób jest bardzo mało, znacznie mniej na forach internetowych i w serwisach konsumenckich niż tych, tych, którzy mieli bardzo nieciekawą reakcję na ten preparat. I tak można powiedzieć, że to wynika być może z tego, że te osoby, które były zadowolone, nie miały potrzeby, żeby dzielić się swoją opinią, ale ja tutaj bym się kłóciła, dlatego że w obecnych czasach YouTube i wizażu i, i innych portali takich, to wydaje mi się, że wręcz częściej ludzie mają potrzebę dzielenia się czymś, co znaleźli, jakim, czy to jest kosmetykiem, czy lekiem, który naprawdę dał im dużo ukojenie i, i mają ogromną chęć dzielenia się z tym, więc wydaje mi się, też szczerze mówiąc, że gdyby więcej osób tak pozytywnie reagowało na ten preparat, jak wynika z badań klinicznych firmy Galderma, na podstawie których ten, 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 ten preparat został wypuszczony na rynek i na podstawie właśnie statystyk, jakie są w ulotce, to byśmy jednak częściej słyszeli od tych osób. To gdyby to byli, nawet jakby sam fakt, ile stałych użytkowników udziela się na tym forum Rosacea Support, wskazuje, że tych osób powinno być więcej stałych użytkowników statystycznie, którzy dobrze zareagowali na ten preparat i myślę, że jak najbardziej byliby oni skłonni jakby napisać o tym. Tymczasem relacje na, na tym forum i moje, i mojej studentki są właściwie wypisz, wymaluj dokładnie te same, czyli parę dobrych dni i parę dni po prostu strasznego, ale strasznego pogorszenia trądziku różowatego, rumienia i takiego wręcz poczucia, że, że ten preparat trwale uszkodził w moim przypadku właśnie mm, moją skórę. Ja mam wrażenie, że jestem bardziej czerwona po paru dniach stosowania tego preparatu, w porywach dziesięciu dniach, niż byłam zanim w ogóle go za-, zaczęłam stosować. I wiele osób mówi, że miały bardzo podobne reakcje. W związku z tym, tak jak wracając do tej pierwotnej myśli, moje, to co chciałam Wam przekazać w tym filmie, to wydaje mi się, że biorąc to wszystko pod uwagę, moim zdaniem nie warto. Nie warto nawet raz tego preparatu stosować, dlatego że są małe moim zdaniem szanse na to, że dobrze na niego zareagujecie, są duże szanse, że źle zareagujecie, że będziecie zachęceni po tym pierwszym spektakularnym efekcie używać go o wiele więcej niż powinniście, tak? Bo to jest preparat, który moim zdaniem można raz użyć i będziecie wyglądać świetnie, bez żadnych skutków ubocznych, ani takich odroczonych, ani natychmiastowych. Natomiast każde kolejne użycie zbliża Was do tych okropnych skutków ubocznych, które, które, po których potem trudno ogarnąć, tak? I odczynić, że tak powiem. Więc moim zdaniem po prostu z tego względu nie warto. Nawet raz. Nawet tak jak było w tej kampanii bardzo słynnej, bardzo skutecznej, profilaktycznej, zapobiegającej narkomanii w Montanie w Stanach Zjednoczonych. Zrobili takie klipy, ja to mogę podlinkować na dole. Niesamowicie takie sugestywne i niesamowicie takie przerażające, które miały pokazać, jak, że, że nie warto metamfetaminy, tego, mm, tego bardzo na, uzależniającego narkotyku stosować, choćby raz spróbować, dlatego że bardzo trudno nam się będzie powstrzymać, żeby nie spróbować go ponownie. Jak spróbujemy go ponownie, to urobimy po prostu taką lawinę autodestrukcji i no i potem właśnie będziemy sobie pluć w brodę i, i dojdziemy do wniosku, że nie warto było nawet raz. W związku z tym mój hashtag do tego żelu jest po prostu not even once. Bazując na swoich, na swoich własnych doświadczeniach i na tym, co przeczytałam o, o preparacie w sieci. Tak, mogę powiedzieć jeszcze na koniec to, co, co mówią wszyscy inni użytkownicy, którzy mieli właśnie nieprzyjemne odczucia i doświadczenia z tym preparatem, że zostaliście ostrzeżeni. Każdy podejmuje swoje własne decyzje, ale myślę, że, że to jest jakiś mój obo-, ob-, obowiązek obywatelski, żeby powiedzieć osobom, które rozważałyby użycie tego żelu, że oczywiście sami podejmują tę decyzję, jest to preparat wypuszczony i zaakceptowany przez Unię Europejską i wypuszczony legalnie na, na rynek, w związku z tym istnieje szansa, że u Was świetnie zadziała. Tak jak mówię, statystyki w ulotce i w badaniach klinicznych Galdermy są na korzyść użytkownika i konsumenta, w związku z tym Tak, wydawałoby się, że to jest to dobry pomysł, natomiast ze swojej strony mogę powiedzieć, że bym tego nie polecała i ostrzegam Was. Ostrzegam Was i myślę, że zanim zdecydujecie się użyć, to myślę, że warto, zwłaszcza że on bardzo dużo kosztuje, warto, ale to zdecydowanie warto zapoznać się z, z wieloma, wieloma, wieloma negatywnymi jego recenzjami, żeby upewnić się, czy na pewno, czy na pewno tego chcemy, czy na pewno to, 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 to potencjalny zysk w postaci stosowania tego leku mm, jest wart tego ryzyka, które podejmujemy, stosując ten preparat na swojej twarzy. No i tak, to są właśnie moje jakże takie gorzko-słodkie doświadczenia z zastosowaniem tego preparatu. Nie mogę powiedzieć, że nie będę za nim tęsknić, za tym pierwszym efektem, jaki, jaki spowodował i w związku z tym, że mam go już w domu i w związku z tym, że mnie tak dużo kosztował, to chwilami, odkąd już mija czwarty czy piąty dzień, odkąd nie stosuję tego leku, to kusi mnie każdego pojedynczego dnia, jak wstaję rano i myję zęby i widzę swój czerwony nos i swoje zaczerwienione policzki, to kusi mnie, żeby jeszcze raz spróbować, ale to, czego doświadczyłam właśnie po odstawieniu tego leku, po, po sześciu czy siedmiu dniach stosowania go non-stop, raz dziennie, tak jak ulotka wskazuje i, i sugeruje, przypomina mi o tym, że to jest po prostu tego nie warte. I myślę, że zrobiłam to zdjęcie na Instagrama nie po to, żeby straszyć ludzi. I to nawet nie było w najgorszym stanie mojej skóry, tylko w taki, to było taki, taki, taki zwiastun tego, jak bardzo zrobiłam się czerwona parę godzin później, tak? Na całej twarzy. To czasami wyświetlam sobie sama to zdjęcie, żeby sobie przypomnieć, że po prostu nie warto, że, że nie warto, bo, bo nie, nieobliczalny jest w, w przypadku mojej skóry ten preparat, albo właściwie obliczalny i mogę No mogę się spodziewać, że właśnie miłego, złego początku, że na początku będzie dobrze, a potem będzie bardzo, bardzo źle i nie chcę już narażać swojej i tak delikatnej, i tak wrażliwej, i tak chorej skóry na, na tego typu doświadczenia nigdy więcej. I cóż, mam jedynie nadzieję, że być może ten lek zostanie w przyszłości ulepszony, że znajdą jakiś inny lek, który pozwoli nam się cieszyć właśnie taką rozjaśnioną karnacją i jednolitą karnacją i pozbyć się choćby chwilowo na, na czas właśnie dnia, bo w nocy to już nie jest takie ważne właśnie tego upierdliwego rumienia, ale do tego czasu będę cierpliwie czekać i zanim zdecyduję się na kolejny taki właśnie hitowy preparat, magiczny, spektakularny, zmieniający życie, to co już poprzysięgłam, że gruntownie zapoznam się przedtem właśnie ze wszystkim, ze, ze relacjami wszystkich innych osób właśnie, przy które, które zdążyły już przede mną się właśnie użyć tego preparatu i upewnię się, że to na pewno jest, że ryzyko jest, um, że, że, że nie jest po prostu potencjalnie niebezpieczny, jak, jak w moim przypadku okazał się ten, ten produkt. I tak, to wszystko z mojej strony. Jeśli któryś z Was używało tego preparatu, to nie mogłabym bardziej prosić o to, żeby, żebyście zostawili relację. Jak, jak spisuje, czy spisywał się u Was, jakie mieliście doświadczenia, byśmy wszyscy mogli więcej się dowiedzieć tak z, z rynku polskiego, tak jakby tutaj w Polsce, na temat tego, jak, jak, jak właśnie, jak, jak, jak polscy użytkownicy reagują na, na ten preparat, to jest na wagę złota dla mnie, dla innych osób, żeby być może zrehabilitować ten produkt. Być może są osoby, które regularnie stosują czy stosowały ten preparat z ogromnym powodzeniem. Bardzo chciałam o nich usłyszeć i, i jak najwięcej jeszcze dowiedzieć się na temat tego preparatu. Póki co to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.